W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Ciosy proste! I podchodzę prawy! Silny i prawy! Odepnij się i prawy! Pół kroku i prawy!
Bardzo twarda, wyrównana walka. Łukasz, przede wszystkim gratuluję. Widziałeś po walce koszulę sędziego?
Tak, widziałem, bardzo zakrwawiona, ale chyba nie z mojej krwi, tylko Rusłan miał rozwalony nos, chyba od lewego prostego tak mi się rozwalił.
No właśnie, spodziewałeś się, że ten Rusłan tak się postawi, no bo walka naprawdę była bardzo zacięta.
Spodziewałem się. No i na 8 tygodni trenowałem bardzo ciężko, żeby wygrać tę walkę, więc cieszę się, że wygrałem.
3-4 walki przed twoją walką twój kolega z teamu, Dawid Kwiatkowski, no niestety poległ. Ty kiedy usłyszałeś werdykt sędziów, no trochę mogłeś troszeczkę może kolana się troszeczkę zadrżały, no bo tutaj w Białymstoku za nazwisko raczej no zwycięstwo się nie daje.
Trudno mi komentować tę walkę, bo jej nie widziałem. Porozmawiam z Dawidem po walce, to dowiem się.
A co, przestraszyłeś trochę?
Nie, no wiedziałem, że muszę robić swoje i wygrać wysoko, żeby wygrać tę walkę. Ja muszę powiedzieć, że bardzo miło wspominam Białystok, ponieważ w 2001 roku tutaj byłem, na Grand Prix wygrałem. Wtedy w finale z Robertem Świerzbińskim. Teraz przez ostatnie półtora roku mieszkałem tutaj w Białymstoku. W czerwcu boksowałem, wygrałem, teraz wygrałem, więc ja bardzo miło wspominam Białystok. Byli taka anegdotka, byli tutaj moi pracownicy, których przyjmowałem, teraz oni mnie też wspierali, więc bardzo się cieszę, że kibicowali mi i są przy mnie.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.